Witam wszystkich w Wilcze Hobby. Teraz złożymy postać pomocnika. Laska oryginalna jest za długa. Przesuwamy naszą figurkę.
Też
Ptaszka zamocujemy na boku.
naszego ptaszka, kładziemy go na bok. On oczywiście będzie to
Zamiast oryginalnej laski postać otrzyma element od pasterza.
laseczkę i tylko tyle, aż to jest nasz pasterz z wcześniejszej kolekcji i tą figureczkę oczywiście wyposażymy w ten
Następnie zdejmujemy kaptur, aby wymienić główkę na tą od czarodzieja.
I dostanie nam główkę, że tak powiem, uzdrowiciela, też z malowaną twarzą, tak jak nasza wcześniejsza postać uzdrowicielki.
I wracamy z kapturem na miejsce. I to już wszystko.
Tak nam się prezentuje cały uzdrowiciel. I to będziemy mieli wszystko. Już postać
Reszta elementów nie jest już nam potrzebna.
do odłożenia.
Teraz możemy zobaczyć, jak wygląda postać w całej okazałości. Zastanawiam się, czy nie dodać do postaci jeszcze broni takiej samej jak u uzdrowicielki. I chyba tak zrobię. Dziękuję za kolejny odcinek i do zobaczenia.